Mundial 2026 rozpocznie się 11 czerwca 2026 roku meczem otwarcia w Meksyku. Pozostałe kraje, które współorganizują tę imprezę, to Stany Zjednoczone oraz Kanada. Będzie to pierwsze takie wydarzenie organizowane aż w trzech krajach. Biało-czerwoni trafili do grupy G, w której zmierzą się z drużynami narodowymi Holandii, Finlandii, Litwy i Malty. Bezpośredni awans na mundial wywalczy tylko zwycięzca grupy. Druga drużyna może zagrać w barażach. W związku z powiększeniem liczby uczestników z Europy ma awansować 16 reprezentacji. Bezpośredni awans wywalczą jednak zwycięzcy 12 drużyn. Pierwsze dwie kolejki eliminacji w Europie zostają rozgrywane w marcu tego roku. Ostatnie spotkania eliminacyjne odbędą się w listopadzie, a dwustopniowe baraże zaplanowano na marzec 2026 roku. Aktualnym mistrzem świata jest Argentyna, która zdobyła trofeum w 2022 roku na mistrzostwach w Katarze. Jak myślisz, komu uda się zabrać im ten tytuł?